Sierpień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wieś Zalewy. Miejsce jakich wiele. Spokojne, ciche, gdzie wszyscy się znają. A największą atrakcją dnia jest przejeżdżający czasem przez wieś radiowóz. To właśnie tutaj mieszka ośmioletni Tomek ze swoją młodszą siostrą, sześcioletnią Anią. Tego dnia, jak co dzień, bawią się blisko starego młyna, na obrzeżach wioski. Nic nie zapowiada tragedii. Chwilę później ich matka woła ich na obiad, ale do domu wraca tylko Ania. Po Tomku nie ma ani śladu. Znika. Jakby rozpłynął się w powietrzu. Policja przeczesuje każdy metr lasu. Nurkowie sprawdzają pobliski staw. Nic. Jedyny świadek mała Ania, która po zaginięciu brata przestaje mówić. Po kilku miesiącach bezowocnych poszukiwań sprawa zostaje umorzona. Teczka z nazwiskiem Tomka trafia do archiwum. Koniec. Tragiczna, niewyjaśniona historia, prawda? Jedna z wielu, o których czasem słyszymy. Ale co jeśli powiem wam, że to tylko oficjalna wersja? Że za tą sprawą kryje się coś, co wykracza poza ramy zwykłego śledztwa. Dzisiaj otworzymy akta sprawy oznaczonej przez pewną tajną organizację jako S C P P L zero siedemdziesiąt sześć. Anomalii, którą badacze fundacji nazwali Imaginaria. I pokażę wam, jak zwykłe pudełko kredek stało się kluczem do tajemnicy i jednocześnie portalem do osobistego koszmaru. Fundacja wkroczyła do akcji, gdy policja się poddała. A jej śledztwo skupiło się nie na poszukiwaniach w terenie, a na analizie tego, co w swojej ciszy zaczęła tworzyć mała Ania. To co takiego niezwykłego było w tych rysunkach? Na początku nic. Normalne, szczęśliwe wspomnienia. Ale z dnia na dzień coś zaczęło się zmieniać. Kolory zaczęły znikać, postać jej brata stawała się coraz dziwniejsza, aż w końcu narysowała to. I to właśnie ten rysunek był dla fundacji czerwonym alarmem. Agenci odkryli, że kredki i kartki były anomalią. Kiedy dziecko w wieku od trzech do ośmiu lat coś na nim narysuje, ten rysunek ożywa. Materializuje się w kieszonkowym wymiarze nazwanym imaginarium.
Fundacja zrozumiała, że Ania, nie wiedząc o tym, tworzyła w tym innym wymiarze manifestację swojego brata. Brata lub czegoś innego. Postanowili wysłać tam agenta. I to, co agent zobaczył po drugiej stronie, nie przypominało niczego, na co mógłby go przygotować jakikolwiek trening. W swoim raporcie agent Kaczmarek, kryptonim Kret, opisał świat jako koszmarną, niedoskonałą replikę wioski Zalewy, zbudowaną z tektury i lepkiej plasteliny. Świat z mocnymi kolorami i dziwnymi budynkami, takie, które często widzimy na rysunkach dzieci. Agent ruszył w głąb tej cichej, sztucznej scenerii. Mijał krzywe, plastelinowe domy i zdeformowane drzewa. I wtedy na wzgórzu dostrzegł go. Z początku myślał, że to drzewa albo inna część krajobrazu. Ale to było inne, było ludzkie. Wziął lornetkę, by przyjrzeć się temu bliżej. Z daleka wyglądał jak małe dziecko. Czy to Tomek, pomyślał, po czym przybliżył wizjer. Jego ramiona były nienaturalnie długie, a na twarzy zastygł szeroki, pusty uśmiech. Stał i po prostu obserwował. Kret podjął decyzję. Zaczął powoli, ostrożnie iść w kierunku tej dziwnej postaci. Nie wykazywała agresji, ale świat wokół niego tak. Z każdym krokiem, który stawiał w stronę postaci, świat zaczynał się bronić. Powietrze gęstniało i falowało. Plastelinowe domy zaczynały drgać. Ziemia pod jego stopami pękała. To miejsce nie chciało, żeby się zbliżył. Zrozumiał, że nie dotrze do postaci siłą. Zmienił taktykę. Zatrzymał się. Wtedy na szarej ścieżce znalazł coś, co nie pasowało do reszty. Czerwoną kredkę. Złamał zasady. W momencie, gdy jej dotknął, jego hełm zarejestrował potężny skok aktywności neuronalnej. Przez jego umysł przemknęło wspomnienie, które nie było jego. Wołało: Ten psychiczny atak był jak dzwonek.
Tomek!
Gdy podniósł wzrok, tajemniczej postaci już nie było, a wszystko wokół niego uspokoiło się. To był znak, sygnał, że jest na właściwej drodze. Agent mimo ryzyka wszedł głębiej w stronę młyna, przy którym stał stwór. Wnętrze młyna było ciche i ciemne. Pył tańczył w świetle jego latarki. Na końcu pomieszczenia znajdowały się jedne, uchylone drzwi. Wnętrze pokoju wyglądało jak koszmarna karykatura pokoju dziecięcego. Wszedł głębiej do środka. Nagle za plecami usłyszał ruch.
W progu stała ta sama wysoka i dziwna postać. Tym razem była blisko. Wyglądała prawie jak człowiek, ale jej skóra była blada, ramiona zbyt długie, a uśmiech na twarzy był nienaturalnie szeroki i pusty. Nie ruszała się, po prostu stała i obserwowała Kreta, blokując wejście do pokoju. To był moment ostatecznej próby. Agent uniósł broń, ale nie strzelił. Wiedział, że to nie ma sensu. Zamiast tego stał nieruchomo, wpatrując się w kreaturę. I wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Postać powoli, bardzo powoli uniosła jedno ze swoich długich ramion. Ale nie w geście ataku. Wskazała palcem na środek ciemnego pokoju. Kret, wciąż mierząc z broni, powędrował wzrokiem w miejsce, które pokazywał stwór. Na samym środku, dokładnie tam, gdzie wskazywała postać, leżał jeden, jedyny przedmiot, który wyglądał na prawdziwy. Jedyna rzecz, która łączyła oba światy. W momencie, w którym spojrzał w stronę buta, uderzyły w niego głosy. Głosy, które bezpośrednio brzmiały w jego głowie.
Zostań!
Zostań.
Nie odchodź!
Nie odchodź.
Teraz zostaniemy razem!
Teraz zostaniemy razem.
Była to mieszanka wielu różnych głosów w jednym, tak jakby postać chciała, aby został, aby nigdy nie odszedł. Gdyby Kret był zwykłym człowiekiem, to zapewne nigdy by stamtąd nie uciekł. Jednak szkolenie i doświadczenie sprawiło, że mimo wielkich starań udało mu się otrząsnąć z transu. Gdy podniósł wzrok, stwora już nie było. Nie ryzykował, spojrzał przez okno, oceniając dystans, jaki dzieli go od ziemi, po czym przez nie wyskoczył. Po w miarę miękkim lądowaniu na tekturowej ziemi, biegł ile sił w nogach w stronę portalu, który pozwolił mu się tu dostać. Zanim w niego wszedł, ostatni raz spojrzał za siebie. Po wydostaniu się z plastelinowego świata, agent Kret został poddany serii badań psychologicznych. Ale to, co naprawdę czuł, co naprawdę przeżył, to znajdziemy w transkrypcji jego rozmowy z fundacyjnym psychologiem.
To nie było jak walka.
To było jak tonięcie w cudzym smutku. Każdy krok w tym miejscu sprawiał, że zapominałem, kim jestem. Moje własne wspomnienia mieszały się z jego. Czułem zapach piaskownicy z mojego dzieciństwa, ale widziałem jego huśtawkę. To miejsce nie zabija, ono cię nadpisuje. Zastępuje ciebie sobą.
Nie wiem, co stało się z tym chłopcem, ale wiem jedno. Kawałek go wrócił razem ze mną.
Ostatecznie, co to wszystko znaczy? Teoria pierwsza. Tomek został porwany, zanim Ania stworzyła plastelinowy świat, a stwór dopiero później zrobił z niego swoje legowisko, gdzie chciał porywać więcej ludzi. Teoria druga. Co jeśli Tomek tak naprawdę nie istnieje, a ludzie z wioski byli już wcześniej porywani, a stwór zmienił ich wspomnienia w taki sposób, aby móc porywać więcej ludzi, tak żeby się nimi żywić bez końca. Dlatego ten bucik w starym młynie. I teoria trzecia. Stwór to manifestacja tego, co zapamiętała Ania o Tomku. Mieszanka jej wspomnień o nim, jak i mocne uczucie samotności. Dlatego te wizje, które próbowały zatrzymać agenta w środku. Wspomnienie Tomka nie chciało zostać same. Trzy teorie. Porwanie, pułapka albo manifestacja. Dlatego teraz pytanie do was. Co waszym zdaniem stało się z Tomkiem? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Chcę poznać wasze teorie. Bo w tej sprawie, jak w wielu innych z archiwum fundacji, pytań wciąż jest znacznie więcej niż odpowiedzi. Trzymajcie się i kwestionujcie wszystko. Do zobaczenia.